Na razie dziękuję.
Piękne miejsce, Karol.
To dlatego, że ty tu jesteś.
I ty.
Wznieśmy toast. Za ten wieczór.
Wiesz, Karol,
Wiem.
cieszę się, że już wyzdrowiałeś. Że w ogóle wszystko jakoś się układa.
Jagódko, tyle nas łączyło kiedyś. Sama wiesz. Myślałem, że kiedyś będziemy razem. Mogłabyś być panią prezesową.
Boże, Karol, naprawdę?
Wiesz, miałem taki sen. Na stole płonęła świeca, w kubełku obok mroził się szampan, grajek grał, a ja wyjmowałem takie pudełeczko.
Karol!
<laughs> Nie wiem, może ja za dużo chcę.
A nie, nie, marzenia się czasem spełniają.
Czasem tak, ale czy zawsze?
Jesteś cudowny.
Ja, cóż ja? Ja mam tylko swoją firmę. Jestem tylko prezesem. Jagodo, czy taka kobieta jak ty,
Tak.
co tak?
Zgadzam się. No daj mi wreszcie ten pierścionek, Karol.
Nie śpiesz się. Niech ta chwila trwa. To tylko zapalniczka.
Ale przecież mówiłeś, że miałeś sen, że marzyłeś.
No mówiłem. I co z tego?
No ale przecież jesteśmy tutaj. Zaprosiłeś mnie.
Pamiętasz, jak opuściło mnie moje szczęście? Jak przegrałem wybory? Opuścili mnie wtedy wszyscy moi przyjaciele. Ty też.
A to nie tak.
Brałaś, gdy dawałem. A gdy byłem w potrzebie, odwróciłaś się ode mnie.
Ale ja... Zrozum mnie, ja nie wiedziałam wtedy, co ja mam robić.
Ale ja wiedziałem. I teraz też wiem. I powiem ci. Ty po prostu nie zasługujesz na mnie.
Эти понты покупались во рту, твои мозги затупились к утру. Так дайте пацанам посчитать потери, суммы нули погибают на сцене. Снова один прогуляюсь.